Słuchajcie, już jest zwiastun czwartego odcinka Cyfrowego Cyrku, a mi udało się odkryć kilka fajnych ciekawostek fabularnych. Na naszym nowym zwiastunie możemy zobaczyć między innymi, że nasi bohaterowie w czwartym odcinku dostaną się do środka pokoju naszej Zubolki. Do tego nasza Gangle coś w tym pomieszczeniu kombinuje, co może mieć związek z jej nową maską, która to ewidentnie zmieniła jej zachowanie. Postać ta, jak widać, jest teraz bardziej radosna i pewna siebie. Do tego nasze postacie trafiają do restauracji, jest to dokładniej burgerownia, no i poza tym widzimy, że Jaxowi nowa robota niezbyt się podoba, a wśród klientów, których to obsługują nasi tutaj bohaterowie cyrku, widzimy N P C-ty, które już niegdyś widzieliśmy, między innymi naszą królową Gloinków z pierwszego odcinka. Ciekawe, czy postać ta pamięta, jak była potraktowana przez naszego Jaxa razem z jego ekipą, bo jak widać Jax na jej widok ewidentnie się przestraszył. I co ciekawe, do naszego Kane'a dotarła jakaś podejrzana skrzynka z sugestiami, ale oczywiście to nie wszystko, co wiemy, także oglądajcie uważnie. Na start warto będzie poruszyć temat daty premiery. Jeśli jeszcze nie wiecie, to potwierdził się nasz pierwszy wyciek z Netflixa, który to sugerował, że odcinek wyjdzie trzynastego grudnia. Także widzowie, za niecałe dwa tygodnie czeka nas nowy odcinek Cyfrowego Cyrku, idealnie tak przed świętami, a do tego czasu na tym kanale będę oczywiście analizował wszystkie zapowiedzi, także pamiętajcie o subie, by niczego nie przegapić. A zgłębiając się w szczegóły nowego zwiastunu, ten pokazał nam więcej pokoju naszej Zubolki. O jej pokoju słyszeliśmy już wcześniej i nawet fragment widzieliśmy dzięki pinowi z oficjalnego sklepu, na którym to widać było między innymi słynną skrzynię Zubolki, w której to znajdują się nieskończone części ciała, które to może Zubolka sobie pozyskiwać do woli, dlatego też w każdym z odcinków ono ma inny wygląd, bo pamiętajmy, że Zubolka to postać niebinarna. Natomiast na tym drugim ujęciu z pokoju Zubolki widać, jak Gangle przygląda się w lustrze swojej nowej masce. Jej mina wygląda, jakby to był jej pierwszy raz z tą maską, dlatego też podejrzewam, że maska ta może pochodzić z pudełka Zubolki, które to oferuje nieskończoną ilość części ciała. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Oczywiście wiemy, że jest to totalnie nowa maska, niezwiązana z żadną z jej poprzednich trzech, które to zobaczyć mogliśmy już wcześniej na pokazanym tutaj zdjęciu. Zdjęcie to zostało dokładniej omówione przeze mnie już kilka odcinków temu, więc jak ktoś nie widział, polecam nadrobić. Poza tym pojawiło się też zdjęcie naszych postaci w strojach pracowniczych, co też omówiliśmy na poprzednich odcinkach i wtedy też potwierdzono, że ten właśnie nowy czwarty odcinek będzie dziać się w restauracji, a dokładniej w takiej ala burgerowni. Co więcej, przyglądając się dokładnie nowej masce Gangle, zobaczymy, że z jednej strony ma ona taką żółtą gwiazdkę, a z drugiej strony taką różową spiralę.
No i chwilę się zastanawiając i łącząc fakty, możemy zauważyć, że kolory te idealnie pasują do wcześniej wspomnianej skrzyni Zubolki, więc myślę, że może to być ze sobą powiązane. Zresztą ta scena, w której postacie patrzą ze zdziwieniem, co dzieje się w pokoju Zubolki, mówi sama za siebie. Widzimy też, że nowa maska zmieniła zachowanie naszej postaci. Gangle zwykle jest wstydliwa i taka bardzo grzeczna, natomiast na tym krótkim zwiastunie widzimy, że aż kipi z niej energia, ona jest radosna, bardzo śmiała i aż taka, można powiedzieć, władcza, aż trochę myślę, że może jej tutaj odbić w tym odcinku. A idąc dalej, jeśli oglądaliście dokładnie zwiastun, mogliście tam zauważyć, że Jax kontratakuje po tym, co przydarzyło mu się w poprzednim odcinku. Otóż w trzecim odcinku został on związany i ciągnięty na wózku przez Ragatę razem z ekipą. I cóż, widoczne ma im to za złe i teraz będzie chciał się zemścić. Na krótkim ujęciu widzimy, że nasza Ragata zostaje przez niego złapana w powietrze, a kolejna scena mówi, że Ragata została uwięziona w jakiejś chłodni lub zamrażarce, gdzie strasznie zmarzła. Także wygląda na to, że Jax ją uwięzi i zemści się za to, co przydarzyło mu się w poprzednim odcinku. Oczywiście naszemu Jaxowi też nie będzie łatwo. Nie tylko sztuczna inteligencja zmusi go do obsługi wybranych N P C-ów, ale też ten będzie musiał radzić sobie ze współpracą z innymi, co jak dobrze wiecie nie jest jego mocną stroną. No i jeszcze ta Gangle będzie się rządziła, a on rozkazów słuchać nie lubi. No i przygoda ta będzie dla niego bardzo denerwująca i sama jego plakietka pracownicza pokazuje jego nastawienie. Otóż wszyscy mają podane tam swoje imienia, natomiast Jax na swojej plakietce ma napisane I don't care, czyli nie obchodzi mnie to, a mówiąc to, ma na myśli tą pracę i klientów, także imo pracownik roku. Jednakże jak tak naprawdę sobie z tym wszystkim poradzi, o tym dowiemy się trzynastego grudnia. A przechodząc do tematu skrzyni sugestii, która to pokazała się przez chwilę obok naszej głównej sztucznej inteligencji, czyli Caine'a, skrzynia ta zawiera w środku, z tego co mogliśmy zobaczyć, dużo pomysłów i spodziewam się, że to może oznaczać jakiś mocny plot twist w naszej serii, ponieważ pomyślcie, do naszego Caine'a dociera skrzynia, w której znajdują się sugestie działań, jakie powinien podjąć. A skoro taka skrzynia została do niego wysłana, no to pytanie brzmi, kto ją mu wysłał i jakie sugestie zostały tam zapisane. Jak sądzicie, czyżby ktoś cały czas obserwował, co takiego dzieje się w tym cyrku? A jeśli tak, to czy ta osoba nie ma większej władzy niż nasz Caine? Być może to twórca tego miejsca. Cóż, miejmy nadzieję, że czwarty odcinek wyjaśni trochę więcej w tym temacie. Oczywiście jednocześnie podejrzewam, że związane jest to z terapią, która to miała miejsce w poprzednim odcinku.
Ponieważ tam Caine zdał sobie sprawę, że nie wszystkie jego decyzje są przemyślane, a podróże, na które wysyła bohaterów naszej głównej obsady cyrku, nie są najlepsze. Wtedy też nasz Caine miał takiego małego glitcha, który to mógł doprowadzić do zniszczenia cyfrowego cyrku, stąd też jego mentalny problem według mnie jest powodem pojawienia się tej skrzyni. Jeśli boks ten nie został nadesłany przez jakąś osobę kontrolującą, obserwującą to miejsce, to inna opcja jest taka, że skrzynia ta to sugestie, które sporządzono w notatniku podczas jego terapii z Zubolką, bo widzieliśmy, że ta również wcielała się w rolę terapeuty, no i dobrze wiemy, że posiada ona swój magiczny boks z częściami ciała, więc być może stworzyła taki magiczny boks dla Caine'a lub po prostu sam Caine zainspirował się jej skrzynią, bo przecież ciągle byli na wspólnych terapiach i widział, że jej taka skrzynia pomaga, więc jego skrzynia może być podobna, tylko tutaj znajdują się nieskończone pomysły na podróże i działania w cyrku, które pomogą innym postaciom oraz jemu. Pomysły, które utrzymają stabilność psychy tej niezrównoważonej sztucznej inteligencji. Oczywiście to tylko teoria, ale myślę, że jestem tutaj bliski prawdy. Natomiast w temacie naszej podróży, poza faktem, że to burgerownia, to co ciekawe, tym razem w naszej przygodzie brakuje Kingera. Otóż na zdjęciu reklamującym tą misję nie mogliśmy go zobaczyć, także czyżby abstraktował i zmienił się w potwora? Cóż, postanowiłem to sprawdzić i obejrzałem cały zwiastun w zwolnionym tempie i w końcu znalazłem odpowiedź. Kinger pojawia się dosłownie przez sekundę w scenie, kiedy to nasze postacie znajdują się jeszcze w cyfrowym cyrku. Wygląda on normalnie, także możemy być o niego spokojni, ponieważ jego brak uczestnictwa w przygodzie na szczęście nie oznacza jego końca. Jak wiecie, postać ta ma amnezję w świetle, a w ciemnościach odzyskuje jasność umysłu, więc myślę, że Caine w tym odcinku będzie próbował go wyleczyć, przeprowadzić z nim jakąś terapię, coś podobnego jak to ostatnio próbował z naszą Zubolką. Do tego z pozytywnej strony w końcu na naszej przygodzie zobaczymy Zubolkę, która to okazuje się, że no wcieli się w rolę burgermastera. Oj tak, będzie ona smażyć burgerki i zapewne większość swojej pracy spędzi właśnie tam. Bo nic ze scen, które widzieliśmy, nie sugerowały, żeby była to praca rotacyjna. Raczej wszyscy od początku do końca będą pełnić jedną rolę i ewentualnie wykonywać jakieś zadania, które powierzy im Gangle. Co ciekawe, jak wspomniałem, Jaxa zaskoczy wizyta królowej Gloinków, lecz na tym ujęciu widzimy, że naszą Pomni również zaskakuje czyjaś wizyta. I ta z wrażenia prawie aż się wywróciła. Osobiście myślę, że ujrzała ona żelkodyla, bo dobrze wiemy, że Caine lubi używać N P C-ty, które już wcześniej pojawiały się w naszych odcinkach. Jeśli to prawda, to jestem mega ciekaw, czy Gamigu pamięta naszą Pomni i jeśli tak, to jaka wywiąże się między nimi rozmowa. Chociaż niestety obawiam się tutaj, że Caine wymazał mu pamięć. A wy co sądzicie? Żelkodyl pamięta czy nie? Dajcie znać w komentarzu. A idąc dalej, jeśli wsłuchamy się, co takiego mówią postacie w tle, to możemy usłyszeć rozmowę naszego Jaxa i Gangle. Jest to dosyć podejrzana rozmowa, która może nieść ze sobą taką sekretną wiadomość dla nas widzów. Oczywiście jasne jest to, że Gangle się zmieniła i jest dziwnie pewna siebie, radosna oraz czuje się jak osoba u władzy, co ma sens, ponieważ pełnić będzie rolę menadżera restauracji, co oznacza, że będzie innym rozkazywać. Natomiast sam Jax nie wie, co się dzieje i nie może on pojąć, co tu się takiego od Janie Pawla, więc coś czuję, że będzie to zabawny, a zarazem ciekawy odcinek. Lecz najbardziej ciekawa wypowiedź pojawia się na końcu. Tam słyszymy podejrzany, taki straszny głos, który mówi, że nikt już nigdy się nie teleportuje, a w efekcie uzyskamy wieczny spokój. Wypowiedź ta może być związana z naszą Gangle, ponieważ na zwiastunie widzimy, że ta zaczyna się rządzić, wszyscy w pracy zaczynają być zdenerwowani, a Gangle zaczyna pokazywać swoją mroczną stronę i w tym odcinku zapewne poznamy jej mroczne oblicze i coś się spodziewam, że ona nie będzie chciała wracać z tej podróży i chce zostać tam na zawsze i uwięzić wszystkich w tym miejscu. Ale takie mroczne oblicze ma też nasza Ragatha. Ta fałszywa, szmaciana lalka nie mówi nam wszystkiego, lecz co takiego skrywa, tego dowiedzieć możecie się z mojego poprzedniego odcinka, gdzie ujawniamy jej prawdziwe oblicze. Link w przypiętym komentarzu, zapraszam.